Byłam dzisiaj w sklepie, chciałabym Wam coś pokazać. Mam tutaj oto takie produkty. Są to płatki z pełnego ziarna pszenicy fitness oraz jogurt 7 zbóż z jabłkami, gruszkami i ziarnami zbóż. Brzmi zdrowo. Brzmi dietetycznie. Ale muszę Was zaskoczyć. Niestety w tym jak i w tym produkcie znajduje się syrop glukozowo-fruktozowy. Że jest napisane na opakowaniu fitness lub fit, że jest 7 zbóż, czyli produkt zbożowy, czyli dietetyczny, nie musi to oznaczać. Należy patrzeć na skład tych produktów. Niestety tutaj nie znajduje się nic, co by wskazywało na to, że jest to produkt dietetyczny i jest to produkt, dzięki któremu możemy schudnąć. Jestem tego żywym przykładem. Uwielbiałam takie jogurty, uwielbiałam takie płatki, jadłam je, właściwie mogłam jeść tylko jogurty i płatki, jak wprowadzałam, bo to nie jest mój pierwszy raz, kiedy wprowadzam dietę. Były już nieudane próby i właśnie bazowałam na takich produktach, na takich właśnie jak tutaj pokazuję. Dlatego słuchajcie, jeśli chcecie schudnąć, na pewno nie sięgajcie po produkty, które są słodzone syropem glukozowo-fruktozowym.